Czytanie z Dziejów Apostolskich. Apostołowie i bracia przybywający w Judei dowiedzieli się, że również poganie przyjęli Słowo Boże. Kiedy Piotr przybył do Jerozolimy, ci, którzy byli pochodzenia żydowskiego, robili mu wymówki. Wszedłeś do ludzi nieobrzezanych, mówili, i jadłeś z nimi. Piotr więc zaczął wyjaśniać im po kolei. Modliłem się, mówił, w mieście Jafie i w zachwyceniu ujrzałem jakiś spuszczający się przedmiot, podobny do wielkiego płótna, czterema końcami opadającego z nieba, i dotarł aż do mnie. Przyglądając mu się uważnie, zobaczyłem czworonożne zwierzęta, domowe i dzikie, płazy i ptaki podniebne. Usłyszałem ten też głos, który mówił do mnie: Zabijaj, Piotrze, i jedz. Odpowiedziałem: O nie, Panie, bo nigdy nie wziąłem do ust niczego skażonego lub nieczystego. Ale głos z nieba odezwał się po raz drugi: Nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. Powtórzyło się to trzy razy i wszystko zostało wzięte znowu do nieba. Zaraz potem trzech ludzi wysłanych do mnie z Cezarei stanęło przed domem, w którym mieszkaliśmy. Duch powiedział mi, abym bez wahania poszedł z nimi. Razem ze mną poszło też sześciu braci. Przybyliśmy do domu owego człowieka. On nam opowiedział, jak zobaczył anioła, który zjawił się w jego domu i rzekł: Poślij do Jafy i sprowadź Szymona, zwanego Piotrem. On cię pouczy, jak zbawisz siebie i cały swój dom. Kiedy zacząłem mówić, Duch Święty zstąpił na nich, jak na nas na początku. Przypomniałem sobie wtedy słowa, które wypowiedział Pan. Jan chrzcił wodą, wy zaś ochrzczeni będziecie Duchem Świętym. Jeżeli więc Bóg udzielił mi tego samego daru, co nam, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa Chrystusa, to jakież ja mogłem sprzeciwiać się Bogu? Gdy to usłyszeli, zamilkli. Wielbili Boga i mówili: a więc i poganom udzielił Bóg łaski nawrócenia, aby ożyli. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą.
Boga żywego pragnie moja dusza.
Boga żywego pragnie moja dusza. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Boga żywego pragnie moja dusza. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. Boga żywego pragnie moja dusza. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością, i będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni. Boże mój Boże, Boga żywego pragnie moja dusza. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Moi kochani, dziękuję za to słowo, które przed chwilą zostało czytane. Będziemy najpierw pochylali się nad słowem, które odczytujemy każdego dnia, które Kościół odczytuje. Dzisiaj jest to słowo poniedziałku po czwartej niedzieli wielkanocnej. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich słyszymy radosną nowinę. Dowiadujemy się, że Pan Bóg chce, by także poganie uwierzyli. Oni też otrzymali Ducha Świętego. Dla nas to dzisiaj jest jasne, że Bóg zaprasza wszystkich do zbawienia i powinniśmy wszyscy innych prowadzić do Boga. Ale wtedy było jasne, konkretne rozgraniczenie na pogan i na Żydów. Naród wybrany czuł się naprawdę wybrany. Dlatego to, co stało się po zesłaniu Ducha Świętego, było wręcz rewolucyjne.
Można to porównać do zniesienia na przykład niewolnictwa. Niektórzy Żydzi byli nawet oburzeni, jak słyszymy, że Piotr, apostoł, idzie do pogan i tłumaczy, że miał taki sen, że Bóg wszystko oczyścił, że Bóg wszystkich wybrał. Nawet, nawet ci, którzy z Żydów przyjęli chrzest święty, uwierzyli Jezusowi, właśnie też mieli takie myśli, że poganie to już Ewangelii nie powinni słuchać. Płynie z tego faktu wiele radości, że Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni, mieli wiarę w Jezusa, mieli życie wieczne. To jest dla nas przesłanie, byśmy nikogo nie wykluczali ze zbawienia. Nie mamy prawa mówić, że ten będzie zbawiony, a ten nie będzie. Nie mamy prawa tak porównywać, przekreślać kogoś, nawet nie chodzić, nie rozmawiać. W liście do Tytusa święty Paweł mówi, Bóg pragnie zbawić wszystkich ludzi. Jeśli Bóg chce, to ja powinienem chcieć. Ale oczywiście najpierw znajdźmy te osoby, które są najbliżej nas. Byśmy mieli pragnienie tych najbliższych naszych z rodzin, z sąsiedztwa, z rodziny dalszej, przyprowadzić do Jezusa. W jaki sposób? To jest trudne, ale to jest nasze zadanie wypływające z Chrztu Świętego. To zależy, ile mamy w sobie pragnienia Boga. Bo jeśli mamy w sobie mało pragnienie Boga, to nie wyjdziemy do innych. A Bóg ma wielkie takie pragnienie. Śpiewaliśmy przed chwilą Psalm czterdziesty drugi, jeden z najpiękniejszych. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Boga żywego. Autor pisze z perspektywy zapewne niewoli, może gdzieś na wygnaniu u źródeł Jordanu, u stóp gór Hermonu. On tęskni za Jerozolimą. I teraz tak spokojnie, jak siedzisz, pomyśl, słuchasz nas, pomyśl, za czym ja tęsknię, czego pragnę? A gdybym miał na papierze wypisać pięć rzeczy, pięć nazw rzeczywistości, za którymi tęsknię, pragnę, marzę, Czy w tych pięciu słowach znalazłoby się słowo Bóg? Czy naprawdę, by mieć w sobie Boga żywego, otwiera swoje serce? Może nie, nie jesteśmy na wygnaniu, tak jak autor. A może mamy za dobrze kościoły i konfesjonały pod bokiem. A może jesteśmy oddaleni od Boga przez grzech, jakoś po swojemu tęsknimy. A czy pragniesz Boga w grzechu? W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o pasterzu, który nie jest najemnikiem. I pasterz wchodzi przez bramę, nie wkrada się przez dach czy okno. To drugi dzień tygodnia pasterskiego, dobrego pasterza, modlitw o powołania kapłańskie zakonne. Tą bramą owiec jest Jezus. Kto zna, wejdzie i wyjdzie przeze mnie, znajdzie paszę. Co to znaczy wejść przez Jezusa? To znaczy z Nim wchodzić, z Nim wychodzić, z Nim mówić, z Nim kochać, z Nim myśleć. Żyć z Chrystusem i w Chrystusie, to znaczy upodobnić się do Niego we wszystkim. Od strony biologii jesteśmy ssakami. Jesteśmy podobni do niektórych zwierząt i w ciele mamy podobne pragnienia. Ale dlatego, że jesteśmy chrześcijanami, czyli dziećmi Bożymi, to oznacza, że powinniśmy stawać się Chrystusowymi. I w swoim życiu niejako mamy zadane innych przyprowadzać do Boga. To jest to zadanie pasterzy Kościoła, szczególne, ale także każdego ochrzczonego, żeby mąż przyprowadzał żonę do Boga, żona męża, rodzice dzieci, innych domowników, przyprowadzać do Boga słowem, świadectwem życia, czasami upomnieniem. Kochani, celem rekolekcji Rodzina trzydzieści trzy jest odnowienie ślubów małżeńskich. Pragnąłbym, by trzeciego czerwca małżonkowie stanęli wspólnie, razem. Może nie ma tu wszystkich dzisiaj.
Żeby te osoby, które przyszły w pojedynkę, namówiły swego współmałżonka, by uczestniczyć w rekolekcjach i doprowadzić przez to duchowe zaangażowanie siebie do ślubów, odnowienia ślubów małżeńskich. Doprowadzić do przebaczenia w małżeństwie, do odnowy życia rodzinnego, do odbudowania relacji małżeńskich, do odbudowania relacji z dziećmi, z osobami starszymi, rodzicami, teściami, innymi. Te rekolekcje mają taki także kształt tygodni, że w pierwszym tygodniu mamy tak zwany fundament, czyli relację z Bogiem. W drugim tygodniu będziemy mówili o relacjach małżeńsko-rodzinnych. W trzecim tygodniu o służbie życiu i miłości. W czwartym tygodniu o naszym powołaniu do ewangelizacji i misji w Kościele. A w piątym tygodniu, bo zacznie się też piąty tydzień, będzie podsumowanie i bezpośrednie przygotowanie do zawierzenia się Maryi. Taki jest kształt. Więc rozpoczynamy dzisiaj pierwszy tydzień, czyli fundament, relacja z Bogiem, fundament naszego życia. A tematem dnia dzisiejszego, pierwszego, jest chrzest, czyli budowanie korzeni mojej tożsamości. W ubiegłym roku, pierwszego dnia, pamiętamy, była mowa, że anioł przychodzi do Maryi. Przychodzi do Maryi z planem zbawienia. Bóg plan zbawienia w nas rozpoczął właśnie w momencie Chrztu Świętego. I zanim my dojdziemy do tematów małżeńskich, rodzinnych, trzeba zobaczyć ten fundament, którym jest relacja z Bogiem. To pozwoli później nam odczytać zamysł wobec małżeństwa i rodziny. Bo zamysł różni się tym od różnych modelów, które są w świecie, że go nie tworzymy. Zamysł Boży się odczytuje. A zamysł Boga wobec naszego życia jest taki, byśmy, czując się dziećmi Bożymi, byli zbawieni. Żebyśmy robili wszystko, by się zbawić. Wokół tej największej prawdy powinno wszystko niejako kręcić się w naszym życiu. Czy jestem kapłanem, czy mężem, czy żoną, czy młodszy, czy starszy, czy w takim zawodzie, czy w takim, to wszystko powinno być podporządkowane Tej nadrzędnej sprawie, kwestii. Jestem dzieckiem Boga i powinienem po prostu robić wszystko, aby osiągnąć zbawienie, bo inaczej zmarnuję życie. A plan Boga, zamysł Boga wobec małżeństwa jest taki, że ono powinno być monogamiczne, nierozerwalne, trwałe, wierne, uświęcające małżonków, wychowujące według kryteriów Boga potomstwo, że powinno stać się dla małżonków drogą do zbawienia. Ale to później. Najpierw mam fundament, czyli relację z Bogiem. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, pisze święty Jan. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Rzeczywiście nimi jesteśmy przez chrzest święty. Łaska chrztu jest wielką, bogatą rzeczywistością. Można określić ją darem dzieciństwa Bożego. Czyli przyjąć łaskę chrztu to znaczy przyjąć łaskę dzieciństwa. Żyć łaską chrztu to znaczy żyć dzieciństwem. To pierwsze zadanie naszych rekolekcji. Przez chrzest święty najpierw są takie skutki, że został zgładzony grzech pierworodny, z którym my się rodzimy. Jest on jak nasza skóra. My nie mamy wpływu na to, że się urodziliśmy w skórze. I małe dziecko nie ma na to wpływu, że się rodzi w takim grzechu, czyli w takiej skłonności do złego. I chrzest święty niszczy grzech pierworodny. A po drugie wprowadza do wspólnoty zbawczej, czyli Kościoła. Bez Chrztu Świętego nie można być dzieckiem Kościoła. I po trzecie, właśnie dzięki temu, że jesteśmy ochrzczeni, mamy prawo do nazywania się dziećmi Bożymi. I po czwarte, jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Czy w nas Bóg działa? Bóg tworzy przez Ducha Świętego arcydzieło. Właśnie jestem arcydziełem Boga. Zechciejmy poczuć się właśnie dzieckiem Boga. Dar dzieciństwa oznacza po pierwsze tę wiarę i świadomość. Mam Ojca. Po drugie, mam Ojca, który mnie kocha. Po trzecie, mam Ojca, który mnie kocha i z tej miłości przyjął mnie za swoje dziecko. Ukochał najmocniej.
Właśnie to jest słodkie imię Boga, mój Ojciec. Dlatego jak można żyć bez relacji z Ojcem? Człowiek bez takiej relacji będzie żył w jakimś lęku, w jakimś bezsensie. Nie mogę żyć gdzieś tylko mając teoretyczną wiedzę, że jest Bóg. Ale ja chcę żyć w zażyłości z Ojcem Niebieskim, że jestem u Jego boku. Mam prawo do mówi, mówić do Niego Ojcze, bo On mówi do mnie mój synu, moja córko. Ja należę do Niego. Właśnie wiara w to, że Bóg jest moim Ojcem, wiara w to, że przez chrzest stałem się dzieckiem Boga na wieki, jest fundamentem wszystkiego, co może być odrodzone później w moim życiu. Ja mogę, dlatego że jestem ochrzczony, odradzać się przez sakrament pokuty. Ja mogę przyjmować ciało Pana Jezusa. Ja mogę przyjmować inne sakramenty. Chrzest Święty jest fundamentem, jest punktem wyjścia. Dlatego powiedzieliśmy, że są skutki Chrztu Świętego, ale także są zobowiązania Chrztu Świętego. Żeby rodzice wychowali dziecko w sposób katolicki, wierny Ewangelii, wierny zasadom dekalogu. Że później człowiek ochrzczony żyje modlitwą. Codziennie modli się rano, wieczór i nie tylko. Że uczestniczy we mszy świętej, dlatego że jestem ochrzczony. Że ja jestem świadkiem Ewangelii. Że ja przyjmuję kodeks moralny, który wypływa z dekalogu i z całej Ewangelii. Czyli tak, a nie inaczej się zachowuję. Że, że coś muszę zrobić, a czegoś nie mogę zrobić, dlatego że jestem katolikiem. To wszystko zaczęło się właśnie od Chrztu Świętego. Kochani, będę korzystał ze świadectw, które podają nam materiały. Dzisiaj takie dwa krótkie świadectwa. Właśnie świadomość życia w dobrej rodzinie na fundamencie wiary w Boga Ojca pozwala później młodym ludziom zbudować właśnie także świat wiary w ich życiu. Mateusz mówi tak. Mój tata był niewidomy. Nie było to łatwe doświadczenie, ponieważ często to właśnie tata potrzebował mojego wsparcia. Najważniejsze było dla mnie jednak to, że tata wychował mnie do tego, abym patrzył bardziej sercem niż oczyma. Kiedy miałem dwadzieścia dwa lata, uświadomiłem sobie, że za mało razy mówiłem tacie, że go kocham.
Mój tata przebywał wtedy w szpitalu. Pojechałem do niego i powiedziałem: tato, kocham cię. Mój tata powiedział mi wtedy, że całe swoje życie i cierpienie ofiarował w mojej intencji. Po dwóch godzinach mój tata zmarł. Wtedy zobaczyłem i doświadczyłem, jak wielką miłością obdarzył mnie ojciec. Zobaczyłem w moim tacie Jezusa, który do końca umiłował. To doświadczenie nauczyło mnie oddawania siebie i swojego życia w miłości. Dziś staram się oddawać życie za moje małżeństwo, za rodzinę oraz za Kościół. W drugim świadectwie mówi Litka, żona Ireneusza. Wracam myślami do moich doświadczeń z dzieciństwa. Pamiętam, że mój tata był zawsze bardzo łagodny. Mogę szczerze powiedzieć, że nigdy nie byłam przez niego zraniona. Dziś wiem, że to była wielka łaska. Doświadczenie, przez które mogłam poznać czułość i łagodność Boga. Byłam też kiedyś na rekolekcjach, na których losowaliśmy kartkę z cytatem. Wylosowałam słowa: jesteś moją drogocenną perłą. Wierzę, że te słowa Bóg Ojciec mówi do każdej kobiety. Dzięki doświadczeniu łagodności mojego taty nigdy nie miałam problemu z relacją z Bogiem Ojcem. Jestem jednak świadoma, że wiele osób nie ma doświadczenia czułości i łagodności swojego ziemskiego Ojca. Tym bardziej jednak wierzę, że wiara i otwartość serca na miłość Boga może być dla tych osób uzdrawiająca, uwalniająca. Dziś chciałabym powiedzieć każdemu, Bóg jest naszym Ojcem, czułym, łagodnym i delikatnym w swojej miłości. Jest to miłość absolutnie bezwarunkowa. Moi kochani, nawiązując do tematu tych rekolekcji dnia dzisiejszego, podziękujmy Panu Bogu za dar dzieciństwa Bożego, że jesteśmy ochrzczeni, że na swój sposób, tak jak zostaliśmy wychowani, na ile my się staramy, poznajemy Boga. A możemy także przez te rekolekcje jeszcze bardziej Go poznawać, jeszcze bardziej chcieć się do Niego przybliżyć. Podziękujmy za łaskę Chrztu Świętego z naszych rodziców, dla naszych rodziców chrzestnych. Podziękujmy za wszystkich, którzy mieli wpływ na nasze życie, naszą wiarę. Podziękujcie za współmałżonka, za dzieci. Niech tego pierwszego dnia w naszych sercach będzie wielkie dziękczynienie Panu Bogu, że tu jesteśmy i możemy te wielkie tajemnice rozważać. Amen.
Skierujmy do naszego Pana nasze ufne i pokorne prośby. Módlmy się za Kościół Święty,